Poruszająca historia o ojcu i synu, których los rozdzielił na długie lata, by pewnego dnia przypadkiem znów się spotkali. Odnaleziony ojciec to opowieść o przebaczeniu, miłości silniejszej niż czas i o tym, że żadne serce nie zapomina. Subskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych wzruszających historii o życiu i nadziei. Dima szedł znajomą ulicą, trzymając za rękę swojego syna Sieriożę. Chłopiec o czymś głośno rozmyślał, od czasu do czasu podnosił głowę i z uśmiechem spoglądał na ojca, zadając mu wciąż to samo pytanie. Tak, tato. Dima machinalnie się uśmiechał i odpowiadał. Tak, synku. Nie słyszał jednak, o czym opowiadał mu Sierioża. Jego myśli krążyły wokół wspomnień z dawnych lat, gdy sam zadawał nieskończone pytania swojemu ojcu, ojcu adopcyjnemu, który z powodzeniem zastąpił mu prawdziwego tatę. Dima doszedł do dużego placu zabaw, wokół którego stały ławki. Wiele z nich było zajętych, ale jedna była wolna. Usiadł na niej z synem. Idź się pobawić, a ja tu chwilę posiedzę, powiedział. Sierioża roześmiał się i pobiegł w stronę placu, gdzie bawiło się mnóstwo dzieci w różnym wieku. Dima pogrążył się w myślach. Rodzice Dajmi zginęli w wypadku samochodowym, gdy chłopiec nie miał jeszcze trzech lat. Jedyną krewną, jaka mu wtedy została, była babcia ze strony matki. Niestety, miała słabe zdrowie i nie mogła się nim zająć. Dima trafił więc do domu dziecka. Niedługo potem babcia zmarła. Jej serce nie wytrzymało po tragedii córki. Mimo że wiedziała, iż wnuk został sam, nie miała już sił, by żyć dalej. Dima został zupełnie sam. Nie miał nikogo ani niczego. Rodzina mieszkała w wynajmowanym mieszkaniu, a babcina kawalerka została sprzedana za bezcen z powodu długów. Wkrótce chłopca adoptowali Inna i Giennadij. Miał wtedy trzy lata. Bardzo szybko się do nich przywiązał i nazywał ich mamą i tatą. Oni także go pokochali. Ale kilka lat później znów spotkało go nieszczęście. W wypadku samochodowym zginęła jego przybrana matka. W drodze do szpitala, w karetce, Inna odeszła. To była tragedia zarówno dla Giennadija, jak i dla małego Dajmi. Ojciec nie potrafił poradzić sobie z bólem. Zaczął pić. Po pewnym czasie sąsiadka, widząc, że w domu dzieje się źle, próbowała przemówić mu do rozsądku. Gienia, opanuj się. Masz syna, on cię potrzebuje. Stracisz chłopca, jeśli się nie ogarniesz. Ale Giennadij tylko mruknął. Nie wtrącaj się. Poradzę sobie sam. Sąsiadka poczuła się urażona i zgłosiła sprawę do opieki społecznej. Kilka dni później przyjechali urzędnicy.
Dima płakał i błagał, by go nie zabierali. Kurczowo trzymał się ojca, krzycząc: Nie oddawaj mnie, tatusiu! Proszę, nie oddawaj! Giennabi, zamroczony alkoholem, nie do końca rozumiał, co się dzieje. Synku, oni się tobą tylko zaopiekują. Wkrótce po ciebie przyjdę, obiecuję. Obiecujesz, tato, że mnie stamtąd zabierzesz. Obiecuję, synku. Ale już nigdy się nie pojawił. Dima codziennie wyglądał przez okno w nowym miejscu, czekając. Czekał tydzień, miesiąc, pół roku. Potem nadzieja w jego oczach zgasła. W końcu został adoptowany przez inną rodzinę i wywieziony do innego miasta. Minęły lata. Miesiąc temu Dima wrócił do rodzinnego miasta. Miał już żonę, syna i wkrótce miał się urodzić drugi, córeczka. Drudzy rodzice adopcyjni byli dla niego dobrzy, kochali go, ale wspomnienie o Giennabiju nigdy go nie opuściło. Pewnego dnia postanowił odnaleźć swojego pierwszego ojca. Poszedł pod dawny adres, ale nikogo tam już nie było. Sąsiadka powiedziała mu, że mieszkał tu kiedyś mężczyzna, któremu zabrano dziecko, a później ciężko zachorował, rak. Musiał sprzedać mieszkanie i wyjechać do innego miasta na leczenie. Co się z nim stało potem, nikt nie wiedział. Dima zrozumiał, że ojciec nie zapomniał o nim. Po prostu nie mógł wrócić. Tymczasem Giennabi siedział samotnie na ławce w parku. Patrzył ponuro na przechodniów. Było mu coraz ciężej i chodzić, i gotować, i w ogóle żyć. Większość pieniędzy pochłaniały drogie leki. Westchnął ciężko. Wspomniał żonę. Jak bardzo chcieli mieć dzieci. Ich córeczka nie przeżyła dwóch lat, a po jej śmierci inna nie mogła już zajść w ciążę. Zdecydowali się więc adoptować chłopca. Był malutki, zaledwie trzyletni, osierocony po wypadku. Dali mu miłość i dom. Dima był pogodny, radosny, przytulał się do ojca, nazywał go tatą. Giennabi kochał go całym sercem. Ale po śmierci inny załamał się. Alkohol stał się jego codziennością. Wkrótce stracił pracę, a potem i syna. Kiedy Dima trafił do domu dziecka, wydawało mu się, że tak będzie lepiej. Dopiero gdy przypadkiem nadepnął na zabawkowy samochodzik Dajmi, coś w nim pękło. Usiadł i rozpłakał się. Co ja zrobiłem? Inna nigdy by mi tego nie wybaczyła. Muszę go odzyskać. Następnego dnia poszedł szukać pracy, ale nagle zrobiło mu się słabo. Sąsiadka wezwała karetkę. W szpitalu usłyszał straszliwą diagnozę – rak. Żeby się leczyć, musiał sprzedać mieszkanie i wyjechać do innego miasta. Obiecał sobie, że przeżyje i wróci po syna. Po roku wrócił.
Ale w domu dziecka powiedziano mu, że chłopiec został adoptowany przez inną rodzinę i wyjechał. Nie mógł uzyskać żadnych informacji, prawo mu na to nie pozwalało. Giennadij długo siedział wtedy na ławce przed sierocińcem i płakał. Wiedział, że już nigdy go nie zobaczy. Minęły lata. Wspomnienia o Dima wciąż bolały. Codziennie przepraszał w myślach żonę i syna. Żył samotnie, nie założył już rodziny. Pewnego dnia siedział znów w parku, patrząc na bawiące się dzieci. Marzył o wnukach, choć nigdy nie miał nawet szansy być prawdziwym ojcem. Piłka odbiła się od ziemi i potoczyła pod jego nogi. Mały chłopiec podbiegł i powiedział: Dziadku, mogę zabrać piłkę? Jasne, maluchu, odpowiedział Giennadij z uśmiechem. Chłopiec już miał odejść, ale zauważył łzy w oczach starca. Dziadku, czemu płaczesz? Czy ja cię uderzyłem piłką? Nie, nie, synku, odparł starzec, ocierając oczy. Słońce świeci prosto w twarz, to dlatego. Po prostu gorąco dziś. Chciałbym się napić, ale nie mam siły dojść do kiosku. To ja poproszę tatę. On panu kupi. Zawołał chłopiec i pobiegł w stronę placu. Po chwili wrócił z ojcem. Dima trzymał w ręku butelkę wody i bułkę z ziemniakami. Proszę, to dla pana, powiedział cicho. Giennadij uśmiechnął się wzruszony. Dziękuję, synku. Masz wspaniałego chłopca, zwrócił się do Dimy. Dobrze go wychowałeś. Dziękuję, odparł Dima, głaszcząc Sieriożę po włosach. Po chwili starzec westchnął. Kiedyś ja miałem syna, ale go straciłem. Przez własną głupotę. Dima spojrzał na niego z zainteresowaniem. Jak to się stało, jeśli mogę zapytać? Adoptowaliśmy go z żoną. Nazywał się Dima. Po śmierci żony piłem, a potem zachorowałem. Kiedy wyzdrowiałem, chciałem go odzyskać, ale już było za późno. Zapadła cisza. Dima poczuł, że serce mu zamarło. Po chwili cicho zapytał. Jak miała na imię pańska żona? Inna, odpowiedział starzec. A chłopiec Dmitrij. Dima zadrżał. Głos mu się załamał. Tato, czy to naprawdę ty? Giennadij spojrzał na niego, osłupiały. Dima, synku, to, to naprawdę ty. W oczach obydwu pojawiły się łzy. Sierioża siedział między nimi, patrząc to na ojca, to na starca. Tato, to nasz dziadek. Zapytał z przejęciem. Dima nie zdołał nic powiedzieć. Uklęknął przed starym mężczyzną, a Giennadij położył dłonie na jego głowie. Po jego siwych rzęsach spływały łzy szczęścia. To były łzy spotkania, na które obaj czekali całe życie.